Mięśnie przedramienia. Nie możemy tutaj mówić o jednym mięśniu, ponieważ szczególnie w przypadku przedramienia mamy takie zjawisko jak kokontrakcja, czyli jeżeli mamy przykurczone jedne mięśnie, to i są napięte drugie mięśnie. Dlatego musimy tu pracować globalnie. Globalnie myśląc o rotacji. Dlaczego rotacja? Ponieważ ten szereg mięśni, prostowników nadgarstka, zginaczy nadgarstka, rotatorów również, przyczepiają się do kości łokciowej, od strony wewnętrznej małego palca, promieniowej, ale również do błony międzykostnej, która znajduje się między kością promieniową a łokciową. I szczególnie po urazach, po unieruchomieniach dochodzi do wzrostów sklejeń między poszczególnymi małymi sznureczkami, tymi mięśniami. I teraz powinniśmy zacząć od skręcania promieniowej kości względem łokciowej. Jak to zrobić? Najpierw określimy normę zakresów ruchów. Technicznie dla osób, które to robią pierwszy raz, jest to dosyć trudne. Powinniśmy zaklaskać w ten sposób, spleść ręce i co robimy? Wędrujemy, wykonując rotację. I proszę się nie zdziwić, część z Państwa skończy tutaj to rozciągnięcie. Część z Państwa skończy tu. A norma elastyczności to jest bez odpuszczania, pełen wyprost w stawach łokciowych. Będziecie oczywiście czuć rozciąganie w obrębie nadgarstka, przedramienia, może ramienia. Utrzymajmy to tak długo, jak to jest dla nas przyjemne i wróćmy. Czyli jak zegarek mam na dole, to teraz zamieniamy i wykonujemy dokładnie to samo. U osób, które pracują na przykład dużo na komputerze, którzy nie używają klawiatury, a używają w dużym stopniu myszki, którzy uprawiają sporty paletkowe, którzy grają na instrumencie, na gitarze, na pianinie, fortepianie, którzy mają tak ustawiony nadgarstek względem przedramienia, to jest bardzo ważne ćwiczenie. Więc wykonujmy nawet w pracy naszej zawodowej czy sportowych czynności, co jakiś czas po prostu się przeciągnijmy, rozciągnijmy struktury łącznotkankowe, struktury miękkie, tak aby ich długość i elastyczność była optymalna. Dziękuję bardzo.